Welcome to Shekinah Gideon.
W Twoje ręce.
Imagine which kind of relax you can have in life.
Wyobraź sobie, jakiego rodzaju relaks możesz mieć w życiu.
You wake up every day morning, you are going to work,
Budzisz się każdego dnia rano, idziesz do pracy,
but you are not controlled by pressures.
ale nie jesteś kontrolowany przez presję.
You are submitted to Holy Spirit.
Jesteś poddany do Ducha Świętego.
Amen? Now, when we follow our own order, what happened?
I teraz, kiedy idziemy za naszym własnym porządkiem, co się dzieje?
Number one, we act out of impatience,
Numer 1. Działamy niecierpliwie.
wanting quickly results.
Chcemy szybkiego rezultatu.
We are influenced by others.
Wpływ na nas mają inni
We are influenced by others' expectations
i innych oczekiwania albo te normy społeczne.
or social norms. That's what is influencing us.
I to ma na nas wpływ.
We base decision on personal ambitions.
My polegamy w naszych decyzjach na osobistych ambicjach
And often we are disconnected with God's plan of our life.
i często odłączamy się od Bożego planu dla naszego życia.
That's how you want to live?
Czy tak chcesz żyć?
I want you to examine your heart this morning.
Chcę, abyś badał swoje serce tego poranka.
Examine the areas in your life
Badaj te sfery w swoim życiu, gdzie nie jesteś poddany Duchowi Świętemu.
where you're not submitting to Holy Spirit.